Cześć, ja jestem Brodaty, a to jest kolejny vlog. Tym razem pogadamy sobie na temat dość chodliwy ostatnio. Bardzo mocno bije się pianę ostatnio ze względu na plany Google'a, YouTube'a w stosunku do monetyzacji materiałów, czyli po prostu ma być zmiana jakaś tych, tego systemu monetyzacji, że niby nagle wszyscy przestaną zarabiać. Jak to jest w rzeczywistości, moi drodzy? Głównie sprawa dotyczy tego, w jaki sposób będą oznaczane materiały, jeżeli chodzi o prawa autorskie, bowiem ten temat zresztą tej, tego monetyzacji jest wałkowany na YouTubie na masie innych kanałów, czym ten vlog będzie się różnić od pierdyliarda innych, między innymi Rock dość mocno o tym trochę um, opowiedział. Otóż ja tutaj przedstawię to wszystko ze swojej perspektywy, czyli powiedzmy z tych dziewięciu tysięcy pięciuset widzów, jakich posiadam w momencie robienia tego vloga oraz jak to wyglądało w przeszłości. Mianowicie system tej monetyzacji ma być delikatnie zmieniony ze względu na to, że cała masa sieci partnerskich zaczęła powstawać, nawet malutkich, nawet, nawet ty, nawet ty, jeżeli tam masz te, nie wiem, dziesięć tysięcy widzów, to już mogłeś sobie zrobić sieć partnerską, pokombinować troszeczkę, pogadać z Googlem i już mogłeś zacząć na tym zarabiać, na tych, powiedzmy, innych kanałach, które były podpięte pod twoją sieć. No i takich sieci zaczęło powstawać pierdyliard. One zaczęły zapraszać byle kogo, jak kogo, no po prostu jak leci, nieważne czy ten ktoś miał jakieś ataki, że tak powiem, czy oznaczenia materiałów jako złamanie praw autorskich, czy przypisanie do praw autorskich, bo czym innym jest złamać prawa autorskie i dostać na przykład strajka bezpośrednio na materiał, który został zablokowany, a czym innym jest jego przypisanie, że ktoś inny, czy jakaś inna firma, jakiś właściciel na nim zarabia, ale ten materiał nie jest jeszcze zablokowany, prawda? No i te, powiedzmy, firmy partnerskie zapraszały, jak mówiłem, wszystkich jak leci. YouTube stwierdził, że trzeba to jakoś zmienić, bowiem partnerstwo często daje coś takiego, że możecie coś wrzucać, no i YouTube delikatnie was tam jakoś omija pod względem niektórych filtrów, prawda? Ja na przykład mając partnera mogę bezpośrednio wrzucić materiał z jakiejś gry w dniu premiery, no i YouTube tam te filtry w stosunku do mnie na przykład omija. No różnie to działa, różne firmy partnerskie mają różne możliwości, że tak powiem, ja w to się naprawdę nie zagłębiałem, bowiem z partnerstwa niedużo zarabiam. Wiele osób się mnie pyta, ile ja zarabiam z YouTube'a. Ja mu-, oczywiście mówię konkretną, em, konkretny przedział, że tak powiem, zarobkowy. Nie mówię konkretnie ile, jak, na czym, bo to jest po prostu już moja prywatna sprawa. Ja nie oszukuję was, że zarabiam na YouTubie, że zarabiam na was i tak dalej, ale nie mówię ile. No i wiele osób się pyta, mm, dziwi się na przykład jak ja mówię, że zarabiam z partnerstwa, uwaga, dziesięć procent. dziesięć procent, moi drodzy, to jest to, co ja dostaję z tych reklam bezpośrednio na, materiala, na materiałach bezpośrednio od Google'a, YouTube'a i tak dalej. Cała reszta to jest, może tak, wyobraźcie sobie YouTube'a i Google'a, e, ogółem tworzenie swojego kanału, jako taki wał korbowy, prawda? Czy powiedzmy silnik, o, silnik sobie wyobraźcie. No i YouTube, czy tam Google to jest paliwo, które zasila ten silnik, prawda? Waszą popularność. No i jak macie te, powiedzmy, nie wiem, tysiąc widzów, no to ten wał to jest po prostu wał i tam malutki trybik z napisem zarobki, prawda? Taki się leciutko kręci. Ale z czasem zaczynacie te trybiki dołączać kolejne. One są coraz większe, coraz większe, coraz większe, aż w końcu ten cały wał korbowy, czyli ta wasza popularność, że tak powiem, jest dość wąska i malutka. Na nich siedzą takie wielkie tryby z napisem zarobki. Tak to z czasem wygląda, moi drodzy, i ja też tak robię. E, otóż na przykład można zarabiać na grach darmowych, można zarabiać na sklepie, to znaczy można mm, podpisać jakąś umowę ze sklepem i na przykład dostawać jakąś tam część zarobków ze sprzedawanych gier, to znaczy kupujecie jakąś grę, która jest w pełni płatna, no i dostajecie e, jakiś tam procent zarobków z tego, prawda? Ewentualnie możecie sobie jeszcze jakiś własny sklep z gadżetami otworzyć, coś tam, system donacji na Twitchu. No nie oszukujmy się, ten wał na-, nazywany YouTube'em, do niego możecie doklejać różne inne rzeczy. I ja tak właśnie mam, że zaledwie dziesięć procent z tego całego partnerstwa to są moje zarobki. Cała reszta, dziewięćdziesiąt procent to jest wszystko poza YouTube'em. Więc y, mówienie, że zaraz ludzie popularni czy mniej popularni em, przestaną zarabiać na let's playach i robienie paniki, sianie pi-, tej, jak to się mówi, bicie piany, to jest naprawdę durnota, bowiem to może delikatnie wpłynąć na zarobki, czy powiedzmy na ogółem na content na YouTubie, bo wydaje mi się, że jeżeli ta zmiana będzie bardzo radykalna, to wiele osób zrezygnuje po prostu z nagrywania let's playów, bowiem nie będzie im się to opłacać. I również pogadam sobie ogółem o let's playach. Ja niestety jestem przeciwny let's playom na YouTubie. Moi drodzy, mówiłem to nie jeden raz. I ostatnio nawet miałem okazję wymienić się, nie wiem, poglądami, bo to trochę dziwnie wyglądało, z pewnym widzem czy z pewnym użytkownikiem na temat y, właśnie let's playowania. Ta osoba broniła let's playowania, a ja oczywiście mówiłem, że tego nie popieram. Czemu tego nie popieram? Z prostej przyczyny, moi drodzy. Wpisujecie w wyszukiwarkę jakieś hasła i chcecie poszukać jakichś materiałów na temat jakiejś gry, zamiast tego znajdujecie pierdyliard y, let's playów. Oczywiście tego nie da się pominąć i nie można nikomu zabronić nagrywania let's playów. Ja, ja oczywiście mówię, że e, jeżeli ktoś chce, to niech sobie nagrywa. Tylko pytanie, kto powinien zarabiać więcej? Powinien zarabiać więcej na materiałach ktoś, kto ma różnorodny, duży, atrakcyjny kanał z masą gier i tak dalej, czy ktoś, kto na przykład ma tysiąc materiałów z Lola. W mojej ocenie YouTube powinien zamiast tej całkowitego czy tam drobnego likwidowania zarabiania z let's playów czy z materiałów, które mają strajki i tak dalej, i tak dalej, powinien wprowadzić coś, co ocenia jakość kanału, jakiś system, który ocenia po prostu to, co na kanale mamy. Jeżeli wrzucamy na przykład dużo materiałów różnorodnych, z różnych gier w dobrej jakości, w tysiąc osiemdziesiąt p, nie wiem, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, ogółem chodzi o różnorodność, jakość, to zarabiamy więcej. Tymczasem kiedy wrzucamy mało materiałów albo z małej ilości różnorodnych gier, czyli na przykład tylko z Minecrafta, no to ten ranking powinien być mniejszy, ten zarobkowy ranking. Coś, wydaje mi się, że coś takiego powinno powstać. I moi drodzy, często się bije pianę z powodu jakichkolwiek zmian na YouTubie. Wystarczy puścić jakąkolwiek plotkę, podkręcić ją leciutko, że na przykład wszystkie let's playe zostaną nagle zablokowane, zarabianie na nich i zaraz wszyscy o tym gadają. To nie jest do końca prawda, bo głównie chodzi właśnie o te strajki i o wrzucanie ogromnej ilości materiałów bez żadnej jakiejkolwiek treści, mm, powiedzmy, może nie atrakcyjnej, tylko pod względem rozbudowania. Wrzucamy po prostu let's playe i cała masa osób na tym zarabia, a jak sami wiecie, to, że zarabiamy na tych let's playach, prawda, czy powiedzmy na reklamowaniu, na prezentowaniu gier, to jest taka trochę niepisana umowa między twórcami gier, YouTube'em, YouTube'em, Google'em i po prostu twórcami materiałów. Bo na dobrą sprawę wykorzystanie nawet durnego intra na początku i gadanie na temat gry już jest jakiej, jakąś formą złamania y, prawa, za-, złamania zasad. To jest oczywiście niepisana zasada. No i teraz pytanie, kto bardziej ją nagnie? Czy nagnie ją YouTube, całkowicie likwidując jakiekolwiek zarabianie z gadania do mikrofonu, czy my jako gracze po prostu przestaniemy tworzyć takie materiały? Tutaj pojawia się pytanie, czy warto w ogóle tworzyć let's playe? I to jest główne pytanie tego vloga do was. Dlaczego oglądacie let's playe? Czyje let's play, jeżeli już to oglądacie? Dlaczego? Po co? Czy popieracie tworzenie let's play i zarabianie na nich? Czy może woli, wolelibyście, żeby Google, właśnie YouTube, wprowadził coś takiego jak system oceniania materiałów? Bo na razie to, jak mówiłem, będzie tylko delikatna, mała zmiana systemu monetyzacji. To nie będzie żadna wielka rewolucja, jak wielu ludzi mówi, że zaraz przestaniemy my jako youtuberzy w ogóle zarabiać na YouTubie i tak dalej, że będziemy uciekać stąd. Wiele osób tak mówi. To nie jest prawda i nie bierzcie wszystkiego, co we vlogach słyszycie w stu procentach na serio, prawda? Jeżeli chcecie, możecie komentować. Google Plus ostatnio, może nie wprowadził, tylko wraz z nadejściem Google Plus możecie pisać naprawdę bardzo rozbudowane komentarze, jest system drzewek komentarzy i tak dalej. Mam nadzieję, że wywiąże się jakaś fajna dyskusja na temat tego, jaka będzie przyszłość YouTube'a w dwa tysiące czternastym roku, co sądzicie właśnie o let's playach, co sądzicie też o zarobkach na YouTubie. Cały czas u góry macie kilka adnotacji. Zapraszam Was do wysłuchania innych vlogów na ten temat. Dobra, to by było na tyle. No i do następnego. Tyle.